Kochani, nagrałam już film, w którym mówię, jakich tancerzy chciałabym zobaczyć w następnej edycji Tańca z Gwiazdami. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o tym, jakie gwiazdy chciałabym zobaczyć w najbliższej edycji Tańca z Gwiazdami. Nie powiem Wam wszystkich jedenastu, ale powiem Wam może tak z pięć gwiazd, które naprawdę chciałabym zobaczyć w następnej edycji. Pierwsze zaczniemy od sportowca, bo ostatnio zauważyłam taki trend w Tańcu z Gwiazdami, że zawsze musi być sportowiec. W czternastej edycji był Adam Kszczot, w piętnastej był Piotr Świerczewski, w szesnastej teraz był Cezary Trybański, a ja w siedemnastej bardzo chętnie zobaczyłabym naszego słynnego biegacza średniodystansowego Marcina Lewandowskiego. Marcina uwielbiam, pamiętam jak oglądałam biegi z jego udziałem i trzymałam mocno kciuki, bo po prostu Marcin zawsze biegał z serduchem, więc bardzo bym chciała zobaczyć, jakby sobie radził na parkiecie i myślę, że jeśli byłby uczestnikiem takiej edycji, to to byłby mój ulubiony uczestnik, trzymałabym za niego bardzo, bardzo, bardzo mocno kciuki. Co do drugiej osoby, mi się wydaje, że fajnie mógłby się sprawdzić Wiktor Dyduła, wokalista, który ma niesamowitą charyzmę, który był finalistą The Voice of Poland, ale myślę, że też świetnie się rusza. Ostatnio byłam na jego koncercie i właśnie zauważyłam na scenie, że on naprawdę ma fajne ruchy i tak naprawdę płynnie się rusza, więc myślę, że fajnie mogłoby być, by być to wykorzystane w Tańcu z Gwiazdami. Mogło to by być, mógłby być to jego zdecydowany atut, mógłby, myślę, że on by się dosyć szybko nauczył kroków, także uważam, że jego kandydaturę warto wziąć pod uwagę. Co do influencerek, bo też ostatnio jest taki trend na influencerki, no to myślę, że Wersow, dużo osób czeka na Wersow. Myślę, że Wersow też fajnie by się sprawdziła w takim formacie. Jest jedną z największych influencerek w Polsce. No, też całkiem dobrze się rusza, chociaż ostatnio w tej kwestii spadł na nią hejt troszkę, ale uważam, że naprawdę Weronika fajnie się rusza i uważam, że mogłaby się sprawdzić, tylko to jest kwestia, czy ona by chciała, no bo ona tak jakoś się wypowiadała, że nie wie, że ten... Zobaczymy, ale ja myślę, że fajnie byłoby ją zobaczyć w Tańcu z Gwiazdami. Co do aktorów, to tutaj właśnie tak się zastanawiałam, myślałam, myślałam i wymyśliłam, że w sumie to jest osoba, która no jest teraz w T V P, więc nie wiem, jakby to wyszło, ale ja bardzo lubię Michalinę Sosnę, więc fajnie by też jakby Michalina dostała taką propozycję z Polsatu. Jeśli e, oczywiście mogłaby zrobić tak na chwilę taki transfer, no to myślę, że byłoby fajnie. Michalina też jest e, super aktorką, więc myślę, że super by fajnie miała ograne te wszystkie tańce ze strony aktorskiej i tak dalej. Myślę, że to byłoby super. A tanecznie? No to by się zobaczyło, co nie?
No i piąty uczestnik, no to ja bardzo, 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 bardzo chcę zobaczyć Olka Sikorę. Bardzo, bardzo. On był już był w Twojej twarzy i myślę, że Olek super mógłby się sprawdzić w, w ogóle w tym formacie Tańca z Gwiazdami. Sprawdził się już w formacie właśnie takiego programu rozrywkowego, więc myślę, że mógłby pójść o krok dalej jeszcze i być właśnie uczestnikiem tej siedemnastej edycji Tańca z Gwiazdami. Maciej Kurzajewski był w poprzedniej. Mam nadzieję, że Olek będzie w tej i że zajdzie dalej niż Maciek Kurzajewski. Myślę, że ma na to potencjał, jest bardzo pracowity, więc nawet jeżeli nie ma takiego mocno naturalnego drygu do, do tańca, to myślę, że parę rzeczy pracowitością na pewno nadrobi, charyzmą na pewno nadrobi, także liczę na to, że zobaczymy jego ogłoszenie w najbliższym czasie. To jest taka moja piątka, którą bardzo bym chciała zobaczyć. Jestem ciekawa, kogo wy byście chcieli zobaczyć w najbliższym Tańcu z Gwiazdami i do usłyszenia niedługo.